Witam tu Aristejo w starej kopalni. Szukajmy godnych nas przeciwników. Tu pamiętam, że ktoś się ukrywał. O, bardzo się ukrywa. Hmm, czyżby? O, coś tu jest. Proszę nie uciekać. O, coś zakopanego jest. Trzeba pamiętać o tym. Skrzyneczka w dobrym miejscu. Tylko że kto by mógł? Chyba jardlowie się tym zajmą. Tak, tylko teraz jest taki problem, że nie mogę dopuścić do tego, żeby wszyscy zginęli. Pomyślmy. Czyli tak, najlepiej będzie Achika tu. Śnieżycę tylko na jednostki na tych trzech y, ciągach pól skieruję. Mhm. Po prostu ważne jest, żeby przeżyły węże. O. <laughs> No, tego należało się spodziewać, prawdę mówiąc. A tu dalej nic nie robimy. One są dosyć wytrzymałe, ale lepiej będzie ich nie ruszać. Teraz jest ten kluczowy moment. Okej. Troszeczkę będziecie się wycofywać i czekacie. Tutaj przekazujemy. Może też parę kroków w bok. Tylko martwię się, żeby... Ale nie, najważniejsze, żeby smoki po prostu nie... Znaczy smoki, aby węże nie zginęły, a, a później nawet jak ktoś tutaj zginie, to, to przecież wskrzesimy. Mm. Mm. Okej. Też okej. Tutaj zajrzymy. Kasa. No właśnie tego się bałem. Trucizna, wiesz, została zużyta. Hmm, ale teraz możemy, możemy pobudować sobie Achika. Generalnie plan się sprawdza. Tym bardziej, że za chwilę druidzi będą mogli pomóc kolegom. Mhm. No może poczekajmy. Eee, tajemne leczenie.
Świetnie, jednostka jak nówka. I teraz już możemy odważnie postrzelać. Wy się wycofać. Może tu... Chociaż możecie nawet przekazać dodatkowy ruch tu. Tylko nie wiem, czy szałem? Byłoby nawet fajnie. Tylko podejrzewam, że one są zbyt wytrzymałe na szał, a za mało wytrzymałe na, na moje inne obrażenia. Hmm, tu nic. No właśnie, tak. No właśnie, tak. Nie, wystrzelamy, a szał sobie zachowam na, na kolejny pojedynek. Okej. I tu pamiętam, że coś było zakopane. Magiczne kryształy. Hmm. Teraz tu widziałem węże. O, nawet tych można by. I to można podnieść. I za... A co to jest? Oto i stary zamek, którego białe niegdyś mury teraz wyglądają jakby starły się nie tylko z nawałnicą. Cała ziemia pokryta jest kawałkami tynku, a z każdej wyrwy wyzierają plamy sadzy. Przed murami kłębią się dziesiątki szkieletów, ludzi i orków oraz innych istot, których nie jesteś nawet w stanie rozpoznać. Wygląda na to, że przed śmiercią część z nich desperacko usiłowała dostać się do zamku, podczas gdy inni za wszelką cenę chcieli trzymać się od niego z daleka. Tu nic ciekawego. Nic, a co tak? O, nie no to tylko armię orków zaatakuję. Znaczy to jest akurat trolle, ale pewnie orki są... A nie, nie ma orków. Czyli tak, tu nic nie ma do pozbierania, więc w zasadzie... Jakby tu uderzyć, żeby przeżyli co najmniej dwie tury. Hmm. Znaczy się tak, na pewno przynajmniej jeden zimowy taniec. Okej. To jednak dwa zimowe tańce, gdyż nie chcę, żeby ta jednostka tutaj... Chyba że szał ją zabije. Zobaczmy.
<laughs> Akurat w nią nie, nie uderzyło. Ależ masakra. No to cóż, jeszcze jeden. Trolle oczywiście będą się leczyć, ale cóż. Pożyjemy, zobaczymy, może uda się. A może się nie uda ubić. Hmm. A zobaczmy w ten sposób. Niby mniej, ale troszkę miśką się dostanie. Znaczy najważniejsze jest to, żeby przytrzymać do następnej tury, gdyż... O, to jest dobre. Gdyż planuję Acika rozbudować. Pięknie. Hmm. Oni są tak słabi, że lepiej będzie do nich nie strzelać. Tutaj podobnież. <laughs> To jest naprawdę tragiczne. O, dobrze, tracą czas. Miśki. Hmm, tutaj nic. O, właśnie. Czyli tu. I czyli tutaj. Trochę szału mam, ale to jest, podejrzewam, za mało, żeby tak szałem sobie ponabijać. O, sześć, siedem musiałoby być. Czyli tak, tu nic się nie dzieje. Tutaj osłabiamy. Nawet w ten sposób. Właśnie, szał się może przydać na następną bitwę. Tu nic. Ale gdyby przeżyły, to by miało sens. O. I to jest fajne. Mhm. Acik zostanie troszeczkę bardziej rozwinięty. I to się liczy. Dobrze, ale to my chyba nie będziemy zaglądać do zamku, bo się bardzo boimy. Niezwyciężona, olśniewający Glaur mur. Hmm. Idziemy szukać. Tutaj były jeszcze jakieś łatwiejsze grupy przeciwników do pokonania. Nie mówiąc już o tym czymś tam na dole. Hmm. Tam ta droga dokądś prowadzi, ale to już jest chyba koniec. Aha, tu jest dwóch przeciwników, to dobrze. Najpierw skupimy się na przeszukaniu dołu. A wy byliście słabiutcy, nie? To dlaczego mnie gonicie? Aha, jak jest bardzo słaby. O, muszę pamiętać, że tu jest coś zakopane. Może lepiej od razu, bo później zapomnę. Mhm.
Skrzyneczka w moim zasięgu. Ale tutaj jest ich tak dużo. Hmm. Pomyślmy. Nie, to może dla pewności od razu zaczniemy od skrzyneczki. Bo nie jestem pewien, czy, czy oni wszyscy mi padną, o, gdy użyję. Chociaż chyba nie mogą mi paść z tego powodu, że wilków nie obejmę. Chyba że... No, nie obejmę. Dobra. Czyli nie ma problemu. Bo jeżeli tak zrobię, no, no to, to miśków nie obejmę. A chyba jedna... Hmm. Nie wiem, co o tym myśleć. Jak ja nie lubię tego sterowania. To jest też lipa. Ja no chcę od tej strony. O. Czyli tak jak myślałem, nie obejmę to wilków. Mm, I ktoś tutaj przeżył jednak. Hmm, to ciekawe. Dobrze, ale to nie jest problem. Teraz musimy zmniejszyć ich liczebność. Niech będzie, że tak. I spróbuję strzału, ale to akurat nie jestem pewien, czy się uda. Musiałbym naprawdę mocno ich yy, zdziesiątkować. Oni nie mają strzelających jednostek, więc możemy tutaj nic więcej nie robić. O. No tutaj w zasadzie to tylko przekażę. I też nic nie robimy. Hmm. O, węże mógłby w pułapkę wpaść. To by było nawet fajne. Można by szał podbudować, ale z drugiej strony jednak... Yy, znaczy tą umiejętnością, ale z drugiej strony strzelając też podbudowuję szał, więc... A jednak wolę, żeby ich za dużo nie było. O właśnie. Tak, tak. Ale tych wilków nadal jest trochę sporo. O, to mi się podoba. I teraz gdyby tak strzału przyłożyć, tylko że niestety jest go za mało. Hmm, jak rzucę, to jest ryzyko, że, że padną wszyscy, więc... Znaczy wszystkie węże. Nie, wycofamy się. A właśnie, właśnie, zaraz, zaraz, bo to jest ten czas. A później zapomnę. Mhm.
Tutaj też. A was wycofam. Tutaj. I poczekacie, aż uda się jakiś taki szał wypracować. No ale one zginą. Hmm, a gdybym chciał tylko jedną jednostkę, to nie. Też nie. I też nie. Czyli trzeba, trzeba jednak wilki zabić. Na wszelki wypadek obrona. Gdyby chciały oddać, bo by na przykład unik zrobiły, ale nic takiego nie miało miejsca. O, trzynaście. Tylko podejrzewam, że od tego to one nie padną, no ale chociaż uderzmy, a co? No właśnie, nie padły. I jeden misiek został, nie. A może poczekamy? A możemy nawet tak zrobić. O właśnie, szał. Święty gniew. I może do następnej tury. Tym bardziej, że Acika bym sobie na kamiennej skórze podbudował. O właśnie. Tylko trochę mało many będę miał, znaczy mniej niż zawsze. Ale to możemy troszeczkę zabawić tam na dole i dopiero po chwili się ukazać moim kolejnym wrogom. Hmm. Za mało szału. Nie no, musimy bić. Będzie brakowało. Chyba że zaczniemy wszyscy masowo uciekać. To może być nawet, nawet dobrym pomysłem. Mhm. Tylko że z drugiej strony, a na czym ja sobie szał pobuduję? Chyba że na tych źródłach mocy. O, to by miało sens. Mhm. Czyli tak, to... Powiedzmy, że tak. Jest szał, dobrze. O, nawet tu. I Acik. Hmm, oni są dopiero jako szósta jednostka, więc... O, jest dwanaście, a ja potrzebuję dziesięć, więc... Więc wygraliśmy to. Mhm. Całkiem przyzwoita kasa i połowa expa. Tak, czy tu jeszcze coś jest zakopane? O! To się przyda, ale to tylko na sprzedaż. O, mana już się odbudowała. Możemy atakować.
Tutaj. Równa siła. czterdzieści trzy węże uciekły. Ale tu to trzeba będzie chyba jednak troszeczkę strat zadać, bo po prostu przeciwników jest strasznie dużo. Czyli tak. Yy, mm, zimowy taniec. Zwłaszcza tych obserwatorów, których nie lubię. Było strasznie dużo, teraz już jest całkiem przyzwoicie. Jak zostaną same węże, to już nie będzie tak źle. O. O, i tak jest nawet, nawet całkiem fajnie. Pułapki będą mnie wspomagać. Jeśli o was chodzi, to na razie się nie ruszajcie. Tutaj runka szczęścia i taka malutka obszaróweczka. A co? Niech mają. Tutaj, o, tu by przydało się dobrze przyłożyć. Hmm. Mhm. Dodatkowy ruch dla was. Aha, oni mają już z runki szczęścia, więc tu możemy najwyżej. A was przesunę tu. Nie, no raczej tu. Chodzi o to, żeby pułapki działały na moją korzyść. Znaczy, żeby ich wektor podejścia oscylował się na tej jednostce. To wtedy właśnie wpadną w pułapkę. Hmm. Tutaj nie mam komu przekazać, to... A może zobaczmy coś takiego? Ale nie, dobra. Mhm. Czyli podejść tu i rzucać, podejść tu i tak. Nie no, ja nigdzie nie trafię. Chociaż można by się tu ustawić i jak będą podchodzić... O, to by miało sens. W kolejnej turze. Tu oczywiście osłabiamy. Szału trochę mam, tylko że, że ich jest tak dużo. O właśnie, a gdyby tak uzbierać na tego stwora trzydzieści jeden. Nie, bijemy, trzeba zużywać. Mhm. I osłabiajmy. Tutaj podobna sytuacja, trochę dużo przeciwników. Runka szczęścia. A, dobrze, to wymyśliłem. A, można by podejść tu i rzucać przez dwa pola. Tylko że zanim to się stanie, rozbudujemy to, co jest ważne.
Ale mi się wydaje, że projektanci gry trochę przesadzili. Żebym teraz, żeby wbić na trzeci poziom, żeby osiągnąć, no można powiedzieć wszystkie trzy poziomy, żeby potrzeba było aż czterystu użyć? Hmm. Bijemy. Tutaj podobna sytuacja. Osłabiamy. Hmm. Jedno pole. Tu. Nawet mocno ich osłabiło. Nie, oni mogą tutaj rzucać, więc raczej my bijemy w to pole. Mhm. Dobrze, nie wyszli spoza zasięgu. Tutaj, tutaj nic nie robimy. Podobnież, chyba że przekażę. Właśnie, przekażmy. Mhm. Raczej tu. Okej. To by mogło zabić, a tego nie chcemy, a pamiętajmy o tym. Mhm. Na końcu tego korytarza jeszcze jakaś jednostka się czai. Tam nawet chyba widziałem... Oj, niedobrze, bo trochę mało many może być, ale damy radę. A, co to ja chciałem? Aha, obserwatorów widziałem. To nie tą żółtą wersję, tylko tą ciemniejszą. Wiemy. I teraz strzał byłoby warto uderzyć, tylko tyle, że... A właśnie. Tak. dziewiętnaście, dobrze. Oczywiście nie ma pewności, ale chociaż spróbujmy. Przynajmniej oni mogli wypaść. Jest dobrze. No tu akurat mniej. I to musimy uratować. A jest okazja. Świetnie. A tutaj to już nic. Tutaj wystrzelamy, tylko niech ktoś się pojawi, kto strzela. O właśnie. A nie, zaraz, nowy acik. Takie rzeczy to są ważniejsze niż zapas many na kolejną bitwę. Hmm. I bijemy. O, trochę szału będę miał, trochę many. Nie wygląda to tragicznie. Mhm.
O, właśnie, właśnie, właśnie. Słabi? Wiemy. Skrzynek nie widzę. Hmm. Myślę, że węże śnieżycę przeżyją. A to oznacza, że... Zacznijmy od Acika. Mhm. Dobrze, obserwatorzy zginęli, a... O właśnie, jest tak jak chciałem. No, cyklopów też wolałbym, żeby nie, nie żyły, bo one rzucają. <laughs> A wilki czasem potrafią przerazić, więc... Yy, to też nie jest miłe. Tu! Gdyby udało się... O! Tak, bo tu używanie tego to tak troszeczkę nie bardzo, bo one i tak nie zginą. Um, czyli tutaj nic. Tutaj osłabiamy. A co? Tak, tak. No i potrzebujemy, żeby szał się rozbudował do poziomu trzydzieści jeden. Ale nie wydaje mi się, żeby to się udało, więc tylko poosłabiajmy moich przeciwników i tyle. To może nawet uda się tym wikińskim szałem, czy jak to tam się nazywa, ich pojechać. O. O, to może kroczek do przodu. O, jest szansa, że... Chociaż no miejmy nadzieję, że nie będzie takiego krytyka, który by ich zabił. O, dobrze jest. Hmm. Nawet nieźle. A zobaczmy, bo w sumie gdyby nawet... Niech będzie to. Jest, dobrze. Tu nie udało się, ale to nie jest problem. W następnej turze myślę, że to się już uda, więc nic nie robimy. Yy, nic nie robimy. O właśnie. Czyli nawet dobrze, że przeżyli. Mhm. Teraz tylko chodzi o to, czy padną, czy może będą jakieś tam uniki stosować, czy... Ale nie, jest, jest dobrze. Prawda? Węże chyba nie, nie mają rozbudowanej tej umiejętności. Ja nawet nie wiem, czy unik można stosować na, na, na te czary od szału. To raczej na wrogie jednostki się stosuje. Widzę niebieską runkę. Ale tu już chyba nic więcej nie by... Oj. Jak ja to mam pobrać? Jest podejście. To tylko to. Czyli został tylko przeciwnik w zamku.
Aha, tam widzę gwiazdkę na mapie jeszcze. Hmm. O, jajeczka. Hmm. Nauczony doświadczeniem z tymi pędami cierni, wolę takich jajeczek nie sprzedawać, bo może się jeszcze okazać... O, widzę znowu coś. Może się jeszcze okazać, że one są do jakiegoś questa potrzebne. Nie no, tego smoka, czy co to tam było, raczej nie dam rady zabić, więc opuszczamy to niegościnne miejsce. Ale trzeba przyznać, że sporo kasy i eksperiencji tutaj zdobyliśmy. Więc tak źle nie było. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze nie wiem, gdzie się udamy. Może jeszcze się tu trochę pokręcimy.